Co nowego w D J I zapytacie? No, dzieje się, dzieje. Po pierwsze spodziewamy się dwóch nowych kamer od D J I i obie mają za zadanie podebrać klientów Insta trzysta sześćdziesiąt. Osmo trzysta sześćdziesiąt to pierwsza próba wejścia D J I w rynek kamer trzysta sześćdziesiąt. Plotki o niej pojawiają się już od kilku miesięcy. Co robi kamera trzysta sześćdziesiąt? W skrócie nagrywa wszystko dookoła, a następnie ty po fakcie wybierasz sobie to, co ma być pokazane na gotowym filmie. Obraz podobno ma być rejestrowany sensorami o łącznej wielkości stu dwudziestu megapikseli. Jest plotka, że będą to sensory jednocalowe, a więc większe niż w przypadku konkurencyjnej Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć. Pewniakiem jest to, że kamera będzie współpracowała z bezprzewodowymi mikrofonami od D J I bez potrzeby zakładania zewnętrznego odbiornika. Tą kamerę mamy już oficjalnie potwierdzoną i trafi do sprzedaży trzydziestego pierwszego lipca tego roku, a więc za kilka dni. Drugą kamerą będzie D J I Osmo Nano, a więc duchowy następca Action dwa, mojej ukochanej kamery modułowej. Plusy tej kamery są oczywiste. Jeżeli potrzebujesz czegoś, co jest małe, lekkie i nagrywa bardzo dobrej jakości, to korzystasz tylko i wyłącznie z górnego elementu. Z powodów oczywistych nie mam tutaj D J I Nano, więc będę to pokazywał na Action dwa. I w tym wypadku ogranicza cię i pojemność baterii, i pojemność pamięci wbudowanej tego modułu. Ale w przypadku, gdy masa cię nie ogranicza i możesz używać całości, masz do dyspozycji port na kartę pamięci oraz dużo, dużo, dużo większą baterię. Action dwa sprawdzało się w wielu scenariuszach. Tylko pamiętaj, Jurek, tylko nie rozbijaj o lód, tylko spróbuj wylądować w wodzie. To dwie różne rzeczy są.
Ja pierdzielę.
Ja osobiście uwielbiam tą kamerę właśnie za jej niewielki rozmiar, ale nie tylko Action dwa. Wspomniana wcześniej Insta trzysta sześćdziesiąt, Go jeden i dwa i trójka również miały wielu swoich zwolenników. Także jeżeli te dwie kamery jak najbardziej się sprzedawały, to D J I Nano, Osmo Nano też się będzie sprzedawać. I ktoś może powiedzieć, biedne Insta trzysta sześćdziesiąt, ale nie, oni nie pozostają dłużni. W sieci pojawiły się przecieki dronów o nazwie kodowej Antigravity.
These are Insta three sixty's first ever drones.
Zostały nawet założone fanpage już na tą nazwę, zarządzane przez osoby ze środowiska Insta trzysta sześćdziesiąt. I ma to być coś, czego D J I jeszcze nigdy nie miało w swojej ofercie. Idea jest znana. Ten dron, tak samo jak kamera, ma nagrywać wszystko dookoła, a to, co będzie w kadrze, to, co będzie opublikowane czy na materiale wideo, czy na zdjęciu, to będzie wybrane po fakcie już po wylądowaniu. Plotka głosi, bo cały ten odcinek to są plotki, że do tych dronów będzie można podłączyć gogle i rozglądać się w dowolnym kierunku w trakcie pilotowania drona. Ja to tylko jestem ciekawy, jak to będzie rozwiązane, że gapisz się tam, a lecisz tam. Co jest ciekawe, to że na tym mniejszym dronie, tym z osłonkami, tym płaskim, wyglądającym jak Cinewhoop, nie widać oczek kamery ani z tyłu, ani u góry, więc trochę kłóci się to z ideą kamery trzysta sześćdziesiąt, trochę się to kłóci z tym, co właśnie wam przed chwilą powiedziałem. Może to będzie kolejny dron, może to będzie platforma podobna do tego, czym kiedyś była Karma dla GoPro. Czyli skoro masz już swoją kamerę, gdzie mam swoją kamerę? Skoro masz już swoją kamerę, masz już swoje Insta trzysta sześćdziesiąt, na przykład Go trzy, być może będziesz mógł je włożyć w drona i polecieć bez konieczności kupowania drugiej soczewki, drugiej matrycy, bez konieczności płacenia tych dwustu czy trzystu dolarów za drugą kamerę. Dokupisz tylko platformę do przenoszenia kamery, którą już posiadasz, którą znasz, której obraz już znasz, którą z jakiegoś powodu już lubisz. I zauważcie, że kamery Insta trzysta sześćdziesiąt nie do końca potrzebują gimbala, więc i w tym wypadku może tak być, że ten dron będzie po prostu łatwiejszy w budowie, więc będzie tańszy, bardziej przystępny i spowoduje, że więcej osób, więcej użytkowników Insta trzysta sześćdziesiąt po prostu go kupi. Ale to jest wszystko tylko gdybanie. Kiedy te drony trafią do sprzedaży? No tego to akurat nikt nie wie, bo nie ma jeszcze żadnych informacji o certyfikacji F C C, ani żadnych, absolutnie żadnych przecieków cenowych, więc można bezpiecznie założyć nie ten, prawdopodobnie najbliżej przyszły rok. No ale wróćmy do D J I. Skoro D J I ma utrudnioną robotę ze sprzedawaniem dronów w U S A, może wziąć sobie na celownik inne firmy i robić im konkurencję w innych branżach, niekoniecznie dronowych. I tak się składa, że zacząć bać się powinna Roomba, bo D J I wchodzi w rynek robotów odkurzających. Tak, D J I będzie robiło odkurzacze. Chyba w zasadzie to już robi, bo po sieci krążą zdjęcia pełnych palet towaru zapakowanego, gotowego do wysłania do sklepów. D J I Romo, bo tak będzie nazywał się ten robot sprzątający, ma być robotem klasy premium. Co dziwne, na zdjęciach nie widać wieżyczki z lidarem, ale widać dwie kamery. Dwie kamery, które spowodują, że będzie widział stereoskopowo i podobno robił sobie całkiem dokładną mapę twojego mieszkania. Czyli kolejny sposób D J I na zinwigilowanie całego świata. Nie tylko z powietrza, ale jeszcze z poziomu twojego dywanu. Bardzo mi się to podoba. Nie ukrywajmy, że D J I nie potrzebuje lidara. On i tak ma duże doświadczenie w projektowaniu systemów do omijania przeszkód. Świetnie sobie radzi również z bateriami, więc czym jest taki robot, jeżeli nie właśnie takim dronem, który zamiast latać ma jeździć, a zamiast wypychać powietrze w dół, ma je ssać. Okej, a co w kwestii dronów, ale od D J I? No to premiery czekają nas dwie. Pierwszą będzie D J I Neo dwa, ale niestety nic o nim nie wiemy poza tym, że faktycznie ma się niedługo pojawić. Wyciekła już naklejka, więc można powiedzieć, nie ma większych dowodów, że D J I Neo dwa będzie i to niedługo. A drugi dron, o którym również nic nie wiemy i również Wiemy tylko to, że się pojawi niedługo, to D J I Mini pięć prawdopodobnie Pro. Ale jeżeli spojrzymy na rynek amerykański, to jest ciut ciekawiej, bo pojawiły się pierwsze recenzje drona, który się nazywa, i muszę to przeczytać, Skyrover X jeden. Dron, który swoimi parametrami, wyglądem, zestawami, cenami jest bliźniaczo podobny do D J I Mini cztery Pro. Ktoś mógłby powiedzieć, to może być podróba, ale jak spojrzymy na tę recenzję, to łatwo zauważyć, że to wygląda, jakby to był rebrandowany D J I. W trochę innej obudowie, w trochę ładniejszym kolorze, z radiem w ciekawszym kształcie, ale bardziej kopia niż podróba. Ten Skyrover to trochę tak, jakby podszedł do D J I i powiedział, będę zżynał, ale tak, żeby się facetka nie pokapowała. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Ja nic nie wiem o odkurzaczach, więc może to uproszczenie, że to jest tak jak dron tylko ma ssać, a nie pchać, to trochę prostackie było, ale może nie będzie kup rozmazywał po dywanie. Nie wiem. Nie wiem.